Korzystaj z pakietów dla agenta na otico.pl Basic, Silver i Gold. Coraz więcej agentów docenia wartość prezentacji swojej marki w internecie i stawia na personal branding. To nie mit. Klienci chcą współpracować z profesjonalistami, którzy posiadają udokumentowane osiągnięcia w swojej branży. Jeśli także znasz wartość personal brandingu, z pewnością przypadnie Ci do gustu przygotowana przez nas propozycja trzech pakietów dla profesjonalistów. Przyjrzyjmy się profilowi agenta, który posiada pakiet Gold na otico.pl. Na co klient z pewnością zwróci uwagę? Przede wszystkim agent posiada dodane zdjęcie profilowe, dzięki czemu od razu staje się dla nas bardziej zaufaną osobą. Dodatkowo uzupełnił on swój opis, a więc możemy poznać jego doświadczenie i podejście do pracy. Oprócz tego z profilu agenta dowiadujemy się o jego specjalizacjach, obszarze działania i usługach dodatkowych. Dla obcokrajowców ważną informacją może być to, jakimi językami włada agent. Osoby aktywne w mediach społecznościowych z pewnością docenią obecność agenta na Facebooku, LinkedIn, Twitterze oraz na Instagramie. Załóżmy, że klient przegląda ogłoszenie, które ma w swojej ofercie dwóch różnych agentów. Jeden z nich posiada profil podobny do zaprezentowanego przed chwilą. Drugi natomiast nie wyszczególnia nic poza podstawowymi danymi agenta. Można domyślić się, że klient najprawdopodobniej zdecyduje się na współpracę z osobą, którą po części już poznał, czyli z agentem, który scharakteryzował w profilu swoją działalność. To znacznie lepsza perspektywa niż telefon do anonimowej osoby. Pewnie zastanawiasz się teraz, w jaki sposób możesz uzupełnić swój profil, aby zachęcić klientów do współpracy z Tobą. W tym celu przygotowaliśmy dla Ciebie trzy profesjonalne pakiety. Pakiet Basic. Pakiet Basic otrzymujesz na otico.pl w gratisie. Jest on zupełnie darmowy i automatycznie aktywuje się na Twoim profilu po dokonanej rejestracji. W ramach pakietu Basic możesz wpisać do profilu swoje imię i nazwisko, nazwę agencji, dane kontaktowe i numer licencji. Oprócz tego możesz również opublikować swoje zdjęcie profilowe oraz logo agencji. Kolejnym atutem jest to, że Twoi klienci mogą ocenić oraz skomentować współpracę z Tobą. Pakiet Silver jest rozszerzeniem pakietu Basic. To narzędzie dedykowane dla zaawansowanych pośredników nieruchomości. Dzięki niemu masz dostęp do określenia swojej specjalizacji, opisu własnego, regionu działania oraz języków, którymi się posługujesz. Ponadto przy aktywacji pakietu otrzymujesz dodatkową promocję trzech ogłoszeń przez 3 dni na liście wyszukiwania. Pakiet Gold został przez nas stworzony dla najlepszych agentów w branży. Oprócz możliwości oferowanych przez dwa poprzednie pakiety, w pakiecie Gold możesz określić swoje usługi dodatkowe, poinformować o wcześniej sprzedanych nieruchomościach, a także podać linki do swoich social media. Dodatkowo po aktywacji pakietu Gold otrzymujesz promocję 5 ogłoszeń przez 7 dni na liście wyszukiwania. Czy wiesz już, który z pakietów spełni Twoje potrzeby? Wobec tego możesz przystąpić do aktywacji. Zaloguj się na otico.pl.
Następnie kliknij w ustawienia pakietu. Z rozwijanej listy wybierz pakiet i wykorzystaj punkty lub punkty promocyjne. Po aktywowaniu pakietu udaj się do zakładki Edycja profilu. Teraz będą wyświetlać się w niej wszystkie możliwe do uzupełnienia okna. Jeśli Twoja decyzja padła na pakiet Gold, możesz następująco uzupełnić swoje imię i nazwisko, numer telefonu, adres e-mail, język, dodatkowe języki, obszar działania, zdjęcie profilowe, film promocyjny, usługi dodatkowe, specjalizacje, numer licencji, konto na Facebooku, LinkedIn, Instagramie i Twitterze. Teraz możesz podziwiać efekt ostateczny w widoku swojego profilu. Życzymy powodzenia! otico.pl. Jesteś pod dobrym adresem.